Począwszy od pierwszych budowli wznoszonych przez człowieka, drewno zawsze pełniło w nich ważną rolę konstrukcyjną bądź estetyczną. Współcześnie drewno zyskuje coraz większą popularność. To również materiał przyszłości, który możemy wykorzystać do budowy w nieznacznie przetworzonej formie. Ze względu na swoje walory ekologiczne jest idealnym rozwiązaniem w obszarze budownictwa drewnianego. Bezpieczne i naturalne materiały, minimalne zużycie energii i funkcjonalność to główne cechy, które sprawiają, że budownictwo drewniane z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem w Polsce. Doskonałym przykładem wykorzystania drewna w budownictwie jest firma Domy i Dachy, która zajmuje się budową domów w technologii szkieletowej. Zakład działający w okolicy Siedlec to rodzinne przedsiębiorstwo, w którym fachowa wiedza jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Domy i Dachy oferuje swoim klientom kompleksową obsługę inwestycji, od wspólnego zaprojektowania wymarzonego domu, przez pomoc w uzyskaniu odpowiednich pozwoleń na budowę, po realizację projektu. Wszystkie elementy ścian, podłóg i stropów powstają na nowoczesnych maszynach i urządzeniach do budowy domów drewnianych, uwzględniających nowatorskie rozwiązania i potrzeby produkcyjne. Te urządzenia gwarantują wysoką jakość, elastyczność procesu obróbki oraz szybką realizację zleceń.
W naszej firmie zajmujemy się budownictwem prefabrykowanym. Specjalizujemy się w domach jednorodzinnych, budujemy również budynki wielokondygnacyjne i hotele modułowe. Budownictwem drewnianym zajmujemy się od ponad 50 lat. Budownictwem prefabrykowanym od 15 lat. Przy wyborze maszyn dobrze przeanalizowaliśmy rynek i wybraliśmy firmę Vaimo. Na tej linii produkujemy ściany zewnętrzne izolowane, a na sąsiedniej hali produkujemy stropy, szczyty i dachy. Dzięki wysokiej klasy maszynom jesteśmy w stanie mocno podnosić jakość produktu oraz ilość, co umożliwia nam zaproponowanie dobrej ceny klientom w dobrej jakości produktach.
Firma Domy i Dachy od wielu lat z powodzeniem korzystała z urządzeń produkcyjnych Vaimo. Wraz z rosnącymi oczekiwaniami klientów oraz zmieniającymi się wymaganiami dotyczącymi software'u nadeszła konieczność wymiany urządzeń na nowsze. I tak w pierwszym kwartale 2022 roku nowe odpowiedniki tych maszyn stanęły na hali produkcyjnej w Kolonii Żelków. Rozwiązanie to nazywamy Compact Line i składa się z trzech urządzeń.
Stołu do montażu szkieletu ściany Buildtech A550, stołu odbiorczego Buildtech R530 oraz mostu wielofunkcyjnego Walltech M120. Te trzy urządzenia pozwalają na produkcję 12-metrowych elementów ścian szkieletowych o dowolnej konfiguracji warstw poszyciowych, zmniejszając zaangażowanie człowieka w proces produkcyjny. Na stołach Buildtech po przygotowaniu szkieletu ściany oraz pokryciu pierwszą warstwą płyt obracanie ściany odbywa się bez udziału człowieka, co znacząco usprawnia produkcję. Most wielofunkcyjny automatycznie przytwierdza płyty poszyciowe do konstrukcji ściany, a także wycina odpowiednie otwory pod okna, drzwi oraz gniazdka elektryczne po wyznaczonych wcześniej przez konstruktora liniach w programie. To zapewnia minimalizację błędów podczas produkcji oraz znaczące jej przyspieszenie. Tak zorganizowana produkcja sprosta najbardziej wymagającym oczekiwaniom klientów, z jakimi może spotkać się każdy producent domów drewnianych.
Domy szkieletowe prefabrykowane dzięki zastosowaniu nowoczesnych technologii są w pełni funkcjonalne i energooszczędne. Budynki mają trwałość murowanych konstrukcji, które zachwycają stylistyką i komfortowym wnętrzem. Wymagania oraz wyzwania, przed jakimi stoją producenci domów drewnianych, stale rosną. Firmy HOMAG i Weinmann od lat służą wsparciem w obszarze budownictwa drewnianego, oferując produkty i usługi, które niezależnie od wielkości zakładu produkcyjnego sprostają nawet najbardziej wygórowanym oczekiwaniom. Wieloletnie doświadczenie i fachowa wiedza sprawiają, że proces produkcji przebiega w pełni elastycznie i wydajnie.
Witamy serdecznie ponownie po krótkiej przerwie. Nadal jesteśmy na targach Drema 2024 w Poznaniu w studiu HOMAG Live. Ponownie zaprosiliśmy do naszego studia grono znamienitych gości, z którymi chcielibyśmy dziś porozmawiać, przeprowadzić ekspercką debatę, porozmawiać na temat niezwiązany stricte z produkcją mebli, ale z tematem nie mniej ciekawym, jakim jest budownictwo prefabrykowane z drewna w kontekście rozwoju polskiego budownictwa. Szanowni Państwo, zaproszenie do nas do studia przyjęli Państwo dr Małgorzata Wnorowska, redaktor naczelna magazynu Przemysł Drzewny.
Jest z nami również pan Marcin Zboroń, dyrektor do spraw rozwoju i wsparcia biznesu firmy Steico oraz panowie Filip Siuda i Maciej Marecki, obaj to regionalni menadżerowie sprzedaży w firmie HOMAG Polska. Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie, dziękujemy, że zgodzili się Państwo przyjąć nasze zaproszenie. Szanowni Państwo, to budownictwo prefabrykowane z drewna, wydaje się, że to jest temat, który nie powinien mieć żadnych przeszkód w rozwoju, w ekspansji, ponieważ przecież mówimy tu nie tylko o rozwiązaniu świetnie ekologicznym, o rozwiązaniu niskoemisyjnym i w produkcji, i później w użytkowaniu, ale też o szerokiej gamie zastosowań. Więc wydawać by się mogło, że ten rynek nie może być inny niż tylko wzrostowy. Pani redaktor, czy tak faktycznie możemy o tym powiedzieć, tak to ująć?
No rzeczywiście jest tak, że budownictwo ekologiczne jest wspierane zarówno przez Unię Europejską, jak i polityki poszczególnych państw. I nawet prognozy mówią dzisiaj o tym, że wartość tego rynku w latach 2020 do 2022 wzrosła o 47% do 4,7 miliarda, ale mówi się o kolejnym wzroście nawet w takiej perspektywie, że dziś mamy 1% prefabrykacji w budownictwie wielorodzinnym, a ma ona wzrosnąć do 15% w 2030 roku, więc te wszelkie prognozy właśnie oparte na przesłankach ekologicznych, ekonomicznych również, szybkości budowy, sprzyjają budownictwu prefabrykowanemu i rzeczywiście możemy się spodziewać boomu w tym temacie.
A co jest tym elementem hamulcowym? Co wstrzymuje te wzrosty, które pewnie mogły być jeszcze większe? Mówimy też o pewnym spowolnieniu, pewnie chwilowym, ale faktycznie coś takiego jest, więc co powoduje, jakie są bariery w tym obszarze?
Myślę, że bardzo ważną barierą jest zrównanie popytu z podażą i w tej sytuacji w Polsce możemy mówić o wielu dużych inwestycjach w ostatnim czasie. Powstały duże fabryki prefabrykacji w różnych technologiach drewnianych, ale mówiąc o tym boomie, który nas czeka, nie będziemy w stanie sprostać popytowi i to może być niebezpieczna sytuacja, ponieważ jeżeli klient oczekuje szybkości budowy, a na tą budowę będzie musiał czekać, bo fabryka będzie realizowała jeszcze poprzednie projekty, to jest niebezpieczeństwo właśnie takiego no, zrezygnowania z tej prefabrykacji. Dlatego no, istotne bardzo będzie to, żebyśmy oparli w Polsce kolejne inwestycje właśnie w kierunku budownictwa prefabrykowanego, żeby powstawały nowe fabryki. Myślę, że taką barierą istotną no, są tutaj pieniądze, czyli ta bariera wejścia finansowego, wyłożenia tych 20 milionów na nową fabrykę. Być może liczymy na to, że te środki unijne, o których jest mowa w kolejnej edycji, będą preferowały właśnie tego typu inwestycje. Oby tak było.
Bardzo na to liczymy.
Ja bym dodał jeszcze od siebie, że możemy zainwestować od razu 20 milionów złotych, ale też linię możemy podzielić na kilka kroków. Czyli nie ma potrzeby inwestowania na początku 20 milionów złotych w linię. Możemy to podzielić na 2-3 kroki.
I rozkładając w ramach gdzieś tam rozwoju firmy, powiedzmy, dodajemy poszczególne moduły.
Naturalnie. Chciałem spytać, jak ma się prefabrykacja względem jakości i trwałości, kiedy mówimy o tej stosunkowo nowej technologii budowlanej względem tych tradycyjnych, panie dyrektorze?
No, paradoksalnie są to dwa aspekty, które trzeba połączyć, czyli prędkość i jakość. W tym wypadku, jeśli chodzi o prefabrykację, prędkość wykonania budynku w zamkniętym środowisku hali produkcyjnej łączy się bezpośrednio z jakością wykonania. To znaczy wszystkie prace manualne, które przeprowadzalibyśmy na budowie, przenosimy do hali produkcyjnej, gdzie paradoksalnie czas skraca się kilkukrotnie w stosunku do tych prac, które byłyby wykonywane na budowie. No a ma to bezpośredni wpływ na jakość tego budynku, czyli szybkość i jakość idą tutaj równolegle w parze i to daje nam na końcu budynek, który no, przy obecnie dostępnych technologiach prefabrykacyjnych na pewno reprezentuje wyższą jakość budownictwa niż budownictwo tradycyjne, niż budownictwo murowane. Takim przykładem są na przykład realizacje na rynku polskim wielu inwestycji z zakresu budownictwa publicznego, czyli przetargów publicznych. To są budynki edukacji typu szkoły, przedszkola, przychodnie zdrowia, szpitale, nadbudowy starych budynków. To znaczy w tej chwili nie ma żadnych ograniczeń w zakresie realizowanych inwestycji, ponieważ jakość prefabrykacji idealnie pasuje do bardzo wysokiej jakości murowanego, starego budownictwa, a w tej chwili zaczyna jakością przewyższać budownictwo tradycyjne, ponieważ i materiały, i technologie no, w stosunku do tradycji dużo bardziej się rozwinęły w zakresie budownictwa drewnianego.
Ja chciałem jeszcze dopytać, a nie macie państwo takich barier, które gdzieś tam po stronie klienta się pojawiają, być może, że pokutuje takie przekonanie, że oczywiście w sterylnej hali produkcyjnej można wyprodukować doskonały element, ale jego później trzeba osadzić gdzieś na placu budowy, który już tak doskonały nie jest. Czy nie ma takich obaw ze strony potencjalnych nabywców, że to jednak no, będzie coś, z czym trzeba się zmierzyć i to nie państwo, którzy robicie to świetnie, tylko my, którzy później musimy to gdzieś tam użytkować czy postawić.
Tak, to bariera jest ogromna, to znaczy wielkie oczy i niedowierzanie inwestorów indywidualnych, którzy no nie do końca chcą wierzyć w wszystko, co jest napisane na papierze i wszystkie opowieści, które my im prezentujemy podczas pierwszego spotkania. Dlatego my w tej chwili staramy się również inwestorom indywidualnym pokazać tą technologię od zaplecza. Zapraszamy na linię produkcyjną, zapraszamy na place budowy i zapraszamy do budynków modelowych, które na przykład mamy do dyspozycji na terenie Polski. I to jest ostateczny moment, kiedy klient, który No mierzy się z takimi rozterkami drewno, a tradycja drewniana, szkielet drewniany, a prefabrykat. Ostatecznie podejmuje decyzję, że to jest ten dom, którego szukał, ponieważ budynki zrealizowane w systemie prefabrykatu, jeśli chodzi o taką swoistą organoleptykę, czyli ten dotykowe wrażenie, niczym się nie różnią od budynków murowanych. Dodatkowo oczywiście ta atmosfera, jakość tego budynku wewnątrz jest dużo wyższa, no i wtedy ten klient już jest na 100% przekonany. Natomiast no barierą jest ta mentalność, która na początku, podczas pierwszych rozmów powoduje, że no z doświadczenia wszyscy kojarzą sobie budownictwo drewniane z budownictwem łatwopalnym, nieodpornym na warunki atmosferyczne, na wilgoć, na wodę, akustycznie o obniżonych parametrach. Natomiast no, po obejrzeniu budynków na żywo, po obejrzeniu produkcji, nawet w produkcji budynku swojego sąsiada, bo często tak jest, że to są klienci z polecenia, a rzadko wynikając z jakichś działań marketingowych, no to wtedy ci inwestorzy indywidualnie wiedzą, że rzeczywiście to, co mówimy, to, co pokazujemy, to nie jest marketing, tylko to jest rzeczywistość. Po prostu ta technologia się niesamowicie rozwinęła, tak? To jest jak smartfon albo auto elektryczne, no to prefabrykacja to jest ten sam wielki krok w budownictwie.
Mówił pan dyrektor o tych oczekiwaniach klientów. Panowie, no właśnie, jakie one są wobec tych budynków prefabrykowanych i co branża budowlana ma tutaj do zaoferowania? Pan Maciej Marecki.
Z mojej perspektywy, gdybym miał kupować dom, to byłby prefabrykat z tego względu, że jest to szybkie i kompleksowe. Tak naprawdę jeśli dzisiaj inwestor podejmuje decyzję o budowie domu, nie chce czekać 2 lat. Jak będzie miał 8 ekip budowlanych w międzyczasie, będą opóźnienia, jakoś już sobie wspomnieliśmy. Chcę mieć za 2-3 miesiące mieszkanie, dom, do którego chcę się wprowadzić i z niego korzystać tak naprawdę. Jeśli chodzi o kompleksowość, myślę, że każdy tutaj doceni jakby rozmowy tak naprawdę od momentu projektowego po wykończenie z jedną firmą. Ja się na przykład jeszcze nie budowałem, ale myślę, że tutaj Marcin też może potwierdzić, jakby rozmawianie z 8 czy 10 inwestorami, podwykonawcami tak naprawdę w międzyczasie jest męczące, a w międzyczasie, jeśli chodzi o gwarancję, każda ekipa będzie zrzucała odpowiedzialność na następną.
Tu też, a pan dyrektor jeszcze chciał pewnie dopowiedzieć.
Ponieważ zostałem wywołany do tablicy, pewnie chodzi o moją inwestycję, to się zgadza. Ja mieszkam w drugim domu drewnianym, tylko obecny dom jest kompleksowo sprefabrykowany w fabryce. No i rzeczywiście to odbywało się przy pomocy jednego generalnego inwestora od prac ziemnych po klucz. I taka ciekawostka, no w przypadku mojego domu, on był budowany gdzieś około 5 lat temu. No prefabrykacja była bardzo daleko posunięta, to znaczy budynek przyjechał ze stolarką otworową, Z instalacją elektryczną, po części z instalacją wodną wbudowaną w przegrody sprefabrykowane na produkcji, a co ciekawostka, to też z pierwszą warstwą tynku i montaż stanu surowego zamkniętego trwał 5,5 dnia.
No proszę. Szanowni Państwo, chciałem spytać właśnie, bo mówiliśmy o tych barierach właśnie, tak co pan dyrektor powiedział wcześniej już, o tych, że ten pierwszy moment jest najtrudniejszy. Pani redaktor mówiła o tym też momencie inwestycyjnym od strony firmy. Jak wygląda, jeśli ta kwestia przewidywalności kosztów w porównaniu budownictwa prefabrykowanego do tej, powiedzmy, tradycyjnej metody? Pan Filip Siuda.
Myślę, że warto tutaj zauważyć, że to jest w ogóle jedna z najważniejszych zalet prefabrykacji. Ta przewidywalność kosztów, którą tak naprawdę określamy sobie poziom kosztowy na samym początku. W pewnym sensie inwestor nie ponosi ryzyka związanego ze zmianą tych kosztów. Oczywiście nie mówimy tutaj o sytuacjach ekstremalnych, które nas gdzieś tam spotkały 2 lata temu, kiedy ta inflacja kosztów była naprawdę ogromna przy zmiennych cenach materiałów budowlanych, ale to jest rzeczywistość budowlana, to powiedzmy codzienność. Także w prefabrykacji, jeżeli chodzi o rolę inwestora, to jest kwestia podpisania umowy z napisaną konkretną ceną i to jest ta cena, którą on finalnie faktycznie zapłaci.
Te kliniczne warunki powodują, że tu się niewiele może zmienić, bo przecież macie ten proces Państwo już opanowany pewnie do perfekcji.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Także myślę, że tutaj to jest bardzo ważny aspekt prefabrykacji. I myślę w ogóle, bo wydawałoby się, że inwestor oddając całość budowy traci kontrolę nad tym procesem. Ja uważam odwrotnie, że właśnie oddając prefabrykując budynek przez jedną firmę, zyskuje pełną kontrolę nad tym, co to faktycznie będzie za budynek, jak on ostatecznie będzie wyglądał.
Tak, tutaj ta przewidywalność będzie pewnie dużym, dużym, dużym czynnikiem.
Jeżeli mogę o tej przewidywalności wspomnieć, to ona jest również istotna dla samego indywidualnego inwestora, dlatego że kiedy bierze kredyt, to jest też istotny cały ten kosztorys. I te kredyty to dzisiaj też można nawiązać do tej barier, o której mówiliśmy. Przez długi czas rzeczywiście banki miały problem z finansowaniem, kredytowaniem budynków szkieletowych, czy w ogóle w technologiach drewnianych, bo one powstawały za szybko. I trzeba było bardzo szybko te transze wypłacać. Czasem w przypadku prefabrykacji trzeba wypłacić dużą transzę jeszcze na etapie, kiedy tego domu nie ma, on powstaje dopiero w fabryce. Więc tutaj też pozytywną zmianą, jaką ja widzę i obserwuję na rynku, jest to, że banki idą w kierunku właśnie tej prefabrykacji, oczekiwań klientów, którzy decydują się na taką technologię. Widać też te banki, które mają specjalne kredyty, programy pod budownictwo energooszczędne i one to się świetnie tutaj sprawdza.
Szanowni Państwo, a jak wygląda kwestia pracowników, ich kwalifikacji? Bo mówimy o metodzie, która nie jest jeszcze jakoś super powszechna, tak sobie to wyobrażam. Widzimy dane, które mówią, że faktycznie ten wzrost w ostatnich 2 latach to jest około 50%. Głównie jednak produkujemy, czy tam w 50% również produkujemy nie dla siebie, a na rynki zagraniczne. Jak wygląda proces tej kwalifikacji pracowników? Czy mamy ich wystarczająco, czy to jest cały czas rynek chłonny, który trzeba zagospodarować, a tych rąk do pracy na rynku nie zawsze jest wystarczająco? Panie redaktor.
No na pewno to jest problem, chociaż trzeba powiedzieć, że wiele ekip, które dzisiaj montują budynki drewniane w Polsce, uczyło się właśnie na rynkach zagranicznych, tam zdobywali swoje doświadczenie, bo tam właśnie ten rynek najlepiej się rozwijał i tam zdobywali swoje doświadczenie. Jeżeli chodzi o szkolnictwo zawodowe w Polsce w tym kierunku, no to jest poważny problem, szczególnie mówi się o problemie z cieślami na rynku. Ale prefabrykacja jest właśnie odpowiedzią na to. Odpowiedzią na to, żeby jak najwięcej elementów wykonywać przy pomocy maszyn, przy pomocy zautomatyzowanych procesów i odbierać jakby te no, kompetencje trochę pracownikom. Pracownicy są nadal potrzebni na etapie montażu.
Trzeba jakiś nadzór oczywiście.
Tak, i dzieje się wiele w szkolnictwie, chociażby w kierunku tego kształceniu dualnemu, żeby podnosić taką kompetencje tych ekip. To jest na pewno zawód przyszłości, jeżeli chodzi o budownictwo drewniane i warto się w nim kształcić. Mamy dwa kierunki na uczelniach wyższych, coraz częściej właśnie na kierunkach budownictwa zwiększa się nauczanie przedmiotów, które są związane z drewnem, z prefabrykacją drewnianą. To jest na pewno duży plus, chociaż pewnie jest tego za mało jeszcze.
Tak, jeśli chodzi o prefabrykację, tak naprawdę prefabrykując redukujemy też ilość pracowników, bo tak naprawdę do wyprodukowania 50 domów rocznie na stołach montażowych potrzebujemy około 4 pracowników plus jedna osoba do przygotowania konstrukcji, czyli tak naprawdę 5 osób produkuje 50 domów w skali roku.
Szanowni Państwo, czy to może być, pan dyrektor już też się do odpowiedzi garnia, czy chciałem jeszcze dopytać, czy to może być też pewien pomysł, pewna recepta na niedobór mieszkań, bo taki mamy, z takim się zmagamy, więc jeżeli tutaj nic nie stoi na przeszkodzie, poza pewnym przekonaniem właśnie, to może mamy receptę na coś takiego.
Na pewno tak, natomiast ja bym jeszcze w folii wykończenia ostatniego pytania, z mojego doświadczenia wynika jedna rzecz. Generalnie jeśli chodzi o pracowników produkcyjnych, to w takich zakładach w większej skali, które zajmują się również innymi produkcjami, to ta prefabrykacja to jest taka wisienka na torcie i generalnie zawsze ustawia się kolejka pracowników chętnych do pracy na nowej linii prefabrykacyjnej, ponieważ prefabrykacja kojarzy się z takimi sterylnymi, i rzeczywiście tak jest, sterylnymi warunkami pracy, przewidywalnymi, gdzie zmiany są bardzo regularne. No i to jest taka No praca, nie mogę powiedzieć, że w nagrodę, ale rzeczywiście najbardziej przyjazna z tych wszystkich prac produkcyjnych, jeśli chodzi o przemysł drewnopochodny, cały, tak? Czy tam tartaczny z drewnopochodnym. Także nie wiem, czy jest problem z pracownikami produkcyjnymi w zakresie prefabrykacji. Linie prefabrykacyjne dzisiaj wykonują najcięższą pracę za człowieka, a człowiek jest tylko, jako operator jest tylko po to, żeby im na tej linii towarzyszyć, ale nie jest to praca obciążająca. A na pytanie odnośnie mieszkalnictwa moglibyśmy mówić ojeju, albo dłużej. Na pewno tak, to znaczy widać już po rynkach eksportowych, że prefabrykacja jest jedynym rozwiązaniem na brak mieszkań w całej Europie, ale na przykład też za oceanem, w Stanach Zjednoczonych, tylko że tam rynek jest znowu bardziej dynamiczny, jest większy, jest kilka milionów pozwoleń rocznie na budowę i tam nie ma innego wyjścia, tam prefabrykuje się w jednym miejscu kilka tysięcy budynków rocznie. Natomiast w Europie widać to po Skandynawii, nie ma pracowników na budowie, nie ma materiałów budowlanych i w tej chwili Skandynawia to już jest chyba 70% budownictwa nowego, czyli na rynku pierwotnym to są budynki prefabrykowane bez względu na ich charakter, czy to jest mieszkalnictwo, czy to są budynki użyteczności publicznej, to jest najwyższej jakości prefabrykat, który w większości przyjeżdża z polskich fabryk.
No, troszkę mnie pan tutaj wybił jednym pytaniem, którym chciałem zakończyć naszą rozmowę. Chciałem spytać, czy państwo macie taką obserwację rynkową, ze względu, zarówno z tej strony swojej firmowej, widząc swoje zapytania, ale i całą branżę. Gdzie jest zainteresowanie tym budownictwem prefabrykowanym? Czy to są tylko prywatni inwestorzy, którzy budują sobie domy, czy mówimy również o tym, że można już widzieć jakieś sygnały, gdzie urzędy, gdzie jakieś użyteczności publiczne, budynki również są zainteresowane właśnie taką metodą budowania?
Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o publiczne budynki, one już powstają w Polsce. Na ten moment nie podam dokładnej liczby, nie mam jej teraz w głowie, ale jest to przynajmniej kilkadziesiąt budynków typu szkoły, żłobki bardzo popularne, których też brakuje w Polsce i powstają bardzo szybko, szczególnie w technologii prefabrykacyjnej. Także to jest odpowiedź na problemy, które tutaj myślę, że są. Jeżeli chodzi o tą szybkość, to jest zdecydowanie ogromna zaleta tego i myślę, że to jest właśnie to.
Panie redaktor,
Tak, te żłobki i przedszkola to jest świetny przykład, bo kiedy zapisujemy dzieci do przedszkola, to jest kwiecień. I były takie przypadki, że w kwietniu ludzie zapisywali swoje dzieci do żłobka, szli, a tam puste miejsce, tam nic nie było.
ja jestem przykładem. Ja mam dwóch małych synów i w momencie, kiedy w zasadzie wszedłem zapisać, bo już dostał PESEL, już nie było możliwości, już nie było miejsc i trzeba było szukać. Tak więc tak, potwierdzę.
Tak, a tu była taka sytuacja, że ludzie mieli przedszkole czy żłobek, do którego zapisywali dzieci, ale ten żłobek nie istniał. Ale już mogli je zapisać, bo we wrześniu stał gotowy, pomalowany ze wszystkimi chmurkami, ławeczkami.
Przewidywalność.
Był budowany po prostu w technologii prefabrykowanej. Tak szybko się buduje.
Panie dyrektorze, pan też.
Ja mogę uzupełnić i posegregować rynek na takie trzy grupy klientów. To jest oczywiście w większości rynek klienta indywidualnego, czyli to jest budownictwo mieszkaniowe, jednorodzinne, to są domy wolnostojące, bliźniaki, szeregowce, ale drugim chyba największym rynkiem, nie wiem, czy Gosia się zgodzi ze mną, to chyba jest rynek zamówień publicznych cały czas w Polsce. I on jakby zaczyna, może on nie jest dynamiczny, ale jest stabilny i powoli cały czas rośnie. I to są stałe zamówienia przeważnie z gmin, na takich obszarach, które właśnie cierpią na w pozytywnym tego słowa znaczeniu dynamiczny przyrost naturalny, gdzie nie ma czasu. I trzeba. I przetargi są ogłaszane od razu w technologii prefabrykowanej, albo termin realizacji inwestycji obliguje generalnego inwestora do skorzystania z tej technologii, on nie ma żadnego wyboru. No i trzecią taką kategorią klienta są oczywiście deweloperzy, którzy byli najbardziej sceptyczną grupą klienta w Polsce, ponieważ cena czyni cuda, było tam najważniejsze i do dzisiaj jest, natomiast coraz bardziej trzeba pamiętać o tym, że liczy się koszt użytkowania metra kwadratowego budynku w przyszłości. I nie ma bardziej energooszczędnej technologii jak prefabrykat drewniany.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za... Tak, jeszcze dwa słowa na koniec.
Tak, chciałem jeszcze dodać, jeśli chodzi o szkoły, to mamy też nadbudowę z prefabrykatów. Na przykład rok szkolny kończy się w czerwcu, we wrześniu przychodzą uczniowie, mają na przykład kolejne piętro szkoły. W takiej tradycyjnej technologii myślę, że 2-3 miesiące, no to byłby to nie problem, tylko wyzwanie.
To z całą pewnością. Szanowni Państwo, dziękuję serdecznie za ciekawą, bardzo rzeczową i pełną konkretów rozmowę. Szanowni Państwo, nasze zaproszenie do studia przyjęli Państwo dr Małgorzata Wnorowska, redaktor naczelna magazynu Przemysł Drzewny, pan Marcin Zboroń, dyrektor do spraw rozwoju i wsparcia biznesu w firmie Steico, panowie Filip Siuda, regionalny menadżer sprzedaży HOMAG Polska i Maciej Marecki, również HOMAG Polska, również regionalny menadżer sprzedaży. Dziękujemy serdecznie za ten poświęcony czas, dziękujemy za Państwa opinię. Szanowni Państwo, tym akcentem żegnamy się z Państwem z targów Drema 2024 w Poznaniu. Dziękujemy, że byliście Państwo z nami. Mam nadzieję, że ta dawka wiedzy, którą Państwu przekazywaliśmy i przekazywać będziemy, skłoni Państwa do tego, by z nami pozostać. Zachęcamy do tego, by kliknąć w polubienia, by nadal śledzić nasze media społecznościowe, zarówno facebookowy fanpage HOMAG Polska, jak i kanał na platformie YouTube. Do zobaczenia.